Każda dzielnica Warszawy ma takie miejsca, z których jest mniej lub bardziej znana. Nie inaczej jest z Bielanami, położonymi w północnej części stolicy, na lewym brzegu Wisły. Bielany znane są z huty, z Lasu Bielańskiego, kilku stacji metra. O tych i nie tylko o tych miejscach opowiem w nowym odcinku Cyklu Warszawskiego. Cykl Warszawski. Bielany istnieją od lat 30. XVII wieku. Wówczas król Władysław IV sprowadził tu spod Krakowa zakon kamedułów, którzy później wybudowali tu swój klasztor. Nazwa Bielany, tak jak zostało wspomniane w drugiej części etymologii nazw warszawskich, pochodzi właśnie od białych habitów, które nosili zakonnicy. Na Bielanach dominuje wysoka zabudowa, jednak m.in. na osiedlu Młociny, w okolicach Cmentarza Północnego, jednego z największych w Polsce, znajdziemy także domy jednorodzinne, niekiedy bardzo stare wille. Południowa część Bielan, czyli obecne tereny m.in. Starych Bielan i Słodowca, zostały włączone w granice Warszawy już w 1916 roku, natomiast jej północna część znalazła się w stolicy dużo później, bo w 1951 jako część dzielnicy Żoliborz. W 1994 roku z Żoliborza wyodrębniono gminę Warszawa-Bielany, która w 2002 roku stała się dzielnicą Bielany. Tereny wspomnianego klasztoru, stojącego na terenie Lasu Bielańskiego przy ulicy Dewajtis od lat 50. XX wieku pełnią funkcje edukacyjne. W 1954 roku utworzona została w tym miejscu Akademia Teologii Katolickiej, która w 1999 roku przekształciła się w Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Oprócz zabudowań przy ulicy Dewajtis 5, KSW posiada na Bielanach jeszcze jeden kampus. Znajduje się on przy ulicy Kazimierza Wójcickiego 1/3 na osiedlu Młociny. Na Bielanach oprócz UKSW znajdują się jeszcze dwie szkoły wyższe. Akademia Wychowania Fizycznego Marszałka Józefa Piłsudskiego przy ulicy Marymonckiej 34 oraz Chrześcijańska Akademia Teologiczna przy ulicy Władysława Broniewskiego 48. Skoro wcześniej został już wspomniany Las Bielański, to warto co nieco o nim opowiedzieć. Las Bielański to rezerwat przyrody zajmujący obszar ponad 130 hektarów, mieszczący się między ulicami Wybrzeże Gdyńskie i Marymoncką. Został utworzony w 1973 roku. Zanim jednak utworzono tu rezerwat, 22 lipca 1950 roku stworzono tu Park Kultury. Wybudowano place zabaw, tereny sportowe, sceny i parkiety na potrzeby koncertów muzycznych oraz wypożyczalnie książek i czytelnie. W niedzielę, święta i wolne soboty w okresie od 1 maja do 30 września odbywały się tu wydarzenia kulturalne, głównie koncerty. Miejsce to cieszyło się dużą popularnością wśród warszawiaków, jednak w latach 80. podjęto decyzję o jego likwidacji, co nastąpiło ostatecznie w 1986 roku. Powodem była troska o środowisko. Imprezy masowe źle wpływały na rezerwat.
Jeszcze przed otwarciem Parku Kultury w Lesie Bielańskim lubianym miejscem wypoczynku był Park Młociński, znajdujący się na granicy Warszawy i Łomianek. O popularności tego miejsca świadczy fakt otwarcia w jego pobliżu na początku XX wieku przystani na Wiśle, do której kursowały statki ze Śródmieścia. Fakt ten odnotował Jarema Stępowski w swojej piosence Statek do Młocin. Przystań funkcjonowała do lat 60., jednak kilka lat temu została wyremontowana i od 2016 roku znowu jest okazjonalnie wykorzystywana. W 1953 roku w okolice Parku Młocińskiego dotarł tramwaj. Ulicą Pułkową do pętli znajdującej się w okolicach obecnie istniejącej restauracji McDonald's dojechała tu linia 28. Tramwaje jeździły tędy przez 20 lat do 1973 roku, kiedy to w związku z budową Wisłostrady zlikwidowano linię. Ważnym dla Bielan miejscem jest huta funkcjonująca obecnie pod nazwą ArcelorMittal Warszawa. Powstała ona w latach 1952-1954 na działce przy ulicy Jana Kasprowicza 132. Właściwą działalność rozpoczęła w 1957 roku. W tym okresie pod hutę dotarły autobusy, kilka lat później tramwaje, a obecnie jest to duży węzeł przesiadkowy metro Młociny. Samo metro na Bielany dotarło 23 kwietnia 2008 roku. Wówczas otwarto stację Słodowiec. Kilka miesięcy później, 25 października, otwarto trzy kolejne stacje. Stare Bielany, Wawrzyszew oraz końcową stację pierwszej linii Młociny, w której sąsiedztwie otwarto w 2019 roku największy centrum handlowe w Warszawie, Galerię Młociny. Bielany pozostają jedną z dzielnic Warszawy, nie posiadającą dostępu do kolei, nie licząc metra, jednak nie zawsze tak było. W 1913 roku generał dywizji Wojska Polskiego Zygmunt Łempicki dostał koncesję na budowę linii kolejowej łączącej Warszawę z Łomiankami przez Młociny. Przez ponad 10 lat budowa nie została jednak rozpoczęta, a w 1924 roku koncesję odkupiła spółka Kolej Elektryczna Warszawa Młociny Modlin, a później rozpoczęła ona budowę. Linia została otwarta w 1929 roku. Rozpoczynała ona bieg na Dworcu Gdańskim, skąd biegła w kierunku zachodnim, wzdłuż dzisiejszej Alei Jana Pawła II do Placu Grunwaldzkiego, dalej biegła mniej więcej wzdłuż dzisiejszej ulicy Broniewskiego do ulicy Braci Załuskich i Żelazowskiej, przecinała skrzyżowanie z ulicą Żeromskiego i Kasprowicza, docierając do ulicy Marymonckiej. Następnie biegła Marymoncką i Pułkową, gdzie dochodziła do ulicy Pasymskiej, później przez ulicę Balaton wjeżdżała w las, docierając do ulicy Stary Tor, a później Kolejowej w Łomiankach, natomiast dalej za Łomiankami, jadąc przez Dziekanów, docierała do Palmir. Linia przestała istnieć podczas II wojny światowej w 1943 roku. Rozebrali ją Niemcy.
Na zakończenie chciałbym wspomnieć o pewnej bardzo ciekawej ulicy na Starych Bielanach. Chodzi mi o niezwykle klimatyczną ulicę Płatniczą, wyłożoną na całej swej długości brukiem, przy której stoją jedne z ostatnich w mieście latarnie gazowe. Ulica jest pełna zabytkowych, przedwojennych willi, a w jednej z nich mieszkała niegdyś piosenkarka Olga Sipowicz, czyli Kora. Zdecydowanie polecam ulicę Płatniczą jako miejsce do spacerów.